W Kronikach Cypher wcielasz się w agenta międzynarodowej organizacji zajmującej się wyzwaniami, którym nie podołały Narodowe Agencje Bezpieczeństwa. Twoim zadaniem jest rozwiązanie sprawy zaginięć osób w miejscowości Norton. Poza książką do gry będziesz potrzebować ołówka, nożyczek i urządzenia z dostępem do internetu, na przykład smartfonu. Na każdą parę stron składa się strona z kluczem oraz strona z zagadką. Gdy rozwiążesz zagadkę, przejdź pod wskazany adres na stronie z kluczem i wpisz odpowiedź. Jeżeli będzie poprawna, otrzymasz klucz w postaci hasła lub liczby. Zapisz go w odpowiednim miejscu. Będzie Ci potrzebny przy rozwiązywaniu następnych zagadek. Jeżeli jakaś łamigłówka sprawi Ci trudność, możesz skorzystać z podpowiedzi znajdujących się na końcu książki lub ich rozwinięcia na dedykowanej stronie. Kroniki Cypher skrywają w sobie wiele sekretów i zagadek wymagających kreatywności. Pisz, rysuj, zginaj kartki i dokładnie obserwuj każdą stronę. Tylko w ten sposób odkryjesz tajemnicę.